Siema! Z tej strony najlepszy rzucacz toporów i dzisiaj gram KRYT Olafem na topie przeciwko Gnarowi. Zgadza się, na czacie przeciwna Lulu napisała pozdro yty, pozdro. <laughs> Ale jaja, nie? Pozdro yty. Lord Manero #Mobyn wysłał mi TikToka i napisał elo. Dzięki, chłopaki. Ja się spóźniłem o minutę na linię, ponieważ byłem w toalecie, ale już jestem, ale już jestem. Gramy pod kryta. Build jaki będzie w tej grze? Nie wiem, pod kryta. Pod kryta gram w Gnara, spróbuję może go dojechać level 1, nie wiem, nie umiem grać moim postaciem, ale może jak trafię topór i go będę próbował dojechać. Dobra, kurna, chodź tu, młody. Bijemy się, elo panelo. Elo panelo. O kurna, zdodżował faker, nie? Okej, dostał jeszcze jeden toporem. Nie do końca wiem, czy jak działa moja pasywa, daje mi lifesteal i attack speed, okej. Wiedziałem, że daje attack speed, ale nie wiedziałem, że daje lifesteal, będę z tobą szczery. To jest ciekawe akurat. Dobra, drugie wezmę E. Nie gram tepa, gram za to Ghosta i Flasha. No teraz już może nie być tak łatwo go dojechać, jako że będzie miał skok. A nie, nie ma skoku, ma W. A to ciekawe w sumie. To w sumie ciekawe. Nie wiem, czy nie postawię sobie warda na wszelki wypadek. Przeciwna Lulu już nie żyje, sadek dla Wicka, widza, bo Wicki, nie wiem. Spróbuję ci nie odebrać punktów w tej grze. Ok, ok, mam nadzieję. Nie chcę być niemiły dla widza, nie? Będę tego, ale to jest w sumie dosyć niesamowite, że trafiłem kogoś, kto mnie ogląda. Chyba pierwszy raz to się zdarzyło w sumie, tak jak teraz myślę. Chyba pierwszy raz to się zdarzyło. No, kanon, -1. Chyba pierwszy raz to się zdarzyło, że ktoś, kto mnie ogląda, na tym koncie mnie wysnajpił, bo tak to w sumie już widziałem nieraz, że ktoś mi pisał, także thank you. Kurna, za dobry jest, ja nie żyję. Już go miałem, nie, już go miałem, zaufaj mi. Ej, ja już go miałem, już go miałem, zaufaj mi. O kurna, myślałem, że on tepa i zghostowałem w bazie, dobrze, że nikt nie wie. Dobra, ona go ma, ona go ma. Tyle dobrego. Nice, nice, nice. Ogromny wave będzie dla mnie. Jakbym rzucił Q i miał manę na to Q, to bym go zabił, ale wiesz, jak jest, nie? Kurna, jaki kochany dżungler, nie? Jaki kochany dżungler, respektowalny to jest. To jest bardzo respektowalne. Dziękuję, baby, dzięki, dzięki. Jakoś jak się nazywa? K405N806. Nie wiem, co to znaczy, ale jeśli przeczytałem coś złego, no to przepraszam serdecznie. <laughs> Nie, może to jest jakiś skrót od jakiegoś, nie wiem, filmu dla dorosłych, nie mam pojęcia, nie? Bez kitu. Dobra, idę jej pomóc, nie? Żyj, byku, żyj, mi się wave crashuje, nie mogę tu już więcej być. Ale to i tak jest dobre. Kurna, co on robi na tym Gnarze? Jaki dzik! Nie wiem, jak dobry jest ten matchup, no bo on jakby moja postać jest dosyć łatwa do skajtowania ogólnie, więc to może być jeden z problemów większych. Po drugie, nie idę w klasycznego builda, tylko pod jakiegoś kryta. Nie wiem do końca, jak ten build ma wyglądać, ale jakoś będzie, nie? Sia, młody, chcesz się bić? Nie wiem, czy on tutaj przypadkiem nie żyje.
Okej. <laughs> No dobra, no to koleś nie żyje. No to koleś nie żyje. On ma teleporta, więc nawet nie będę podchodził w sumie po tego czegoś, ale muszę się zastanowić się, co ja w ogóle składam pod tego kryta. Bo tak, dobra, pójdę w to powiedzmy. Pójdę w to, nie mam pojęcia, ale zacznę od... A, buty są drogie, ty. Zapomniałem, że podrożały buty. Dobra, biorę te buty na szybkość, albo nie, wezmę te, na cooldowny. Czemu? Bo przypomniało mi się teraz, że oglądałem kiedyś ziomka, co się nazywa KRYT Olaf i jest Polakiem i on składał jońce, ale on chyba szedł troszeczkę jakiegoś innego builda, nie wiem. Nie wiem, pamiętam tylko, że jońce składał, co było dla mnie dziwne, ale później przypomniało mi się, że to jest daje Summoner Spell Haste, a no moja postać tylko na summonerach polega. Jak nie mam summonerów, to jestem takim trochę klocem później, nie? Trochę jak Darius. Ciężko się rusza w teamfighcie, bez ghosta. Dobra, muszę mu bone plating ściągnąć, nice. Nice shoe. Przydałoby się ulta dostać, darmowe resisty, to też będzie dosyć przyjemne. Dobra, nice shoe. Pyk, mamy plus 10 armora i resista. Szczerze, do graczy Olafa mam mega respekt, nie? Ten champion wydaje się, jakby był najbardziej useless championem w grze, dopóki nie jest najbardziej broken. I ja nie wiem, jak to działa w ogóle. Ja gram na niego raz na jakiś czas, to tak, na linii nic nie robi, nie? A jakby ja go zabijam za każdym razem, ale później nagle w lejcie on wchodzi w ulta i one-shotuje pięciu. I powiem szczerze, to jest dosyć sigma activity, żeby coś takiego robić. No, siema byku, bijemy się? Kurna, nie trafiłem, nie? Dobra, no to tyle było z naszego fighta. Ciekawe, czy jakby tu przyszedł Kayn, to bym ich zdablował. Bardzo możliwe w sumie. A Kayn ma ulta, ale to nie wiem, czy bym im pokrzyżował plany nawet. Chyba bym ich zdablował, szczerze mówiąc. Aj! Na ostrzu noża, bracie, balansujesz. Boję się teraz troszeczkę, że jeszcze midlane tu zejdzie, ale powiem tak, no muszę to gówno dopuszować. 17 HP! Dobra, to nic, to nic, to nic, wybaczę sobie. Zagrałem to, co ja chciałem składać? Kolektora? Co ja mam składać pod tego kryta? No nie wiem w sumie. Infinity Edge będzie na pewno. Dobra, na razie będę miał kryt Cloaka, bo muszę się zastanowić, czy Essence Reaver ma sens? Daje więcej AD, daje haste'a, mam nieskończoną manę. Brzmi dobrze Essence Reaver, ale znowu rzeczy z Zeala dają mi movement speed, a moja postać potrzebuje movement speed. No patrząc na ich team, oni będą mnie kajtować w pizdu. Ciężka decyzja, tak szczerze, ale jakąś muszę podjąć męską decyzję, więc podejmę ją chyba w Essence Reavera taką dla jaj. Nie wiem, co będzie najlepsze. Nie analizowałem wszystkich możliwych buildów na Krytolafie, ale ten się wydaje nawet okej. Siema, byku. Trzymaj Qsa. Szczerze, nie mógłbym go dejwować? Pewnie mógłbym, ale nie mam ulta. Kurna, zdodżował. Wiewiórson jest szybki. Wiewióra jest dosyć szybka.
Chyba się nie spodziewał, że już mam ulta, robiąc takiego place'a. Co jest dobrą nowiną dla mnie. Ja chyba mam... Nie wiem, jak duży jest ten lifesteal, tak szczerze. Czy to mi daje shielda, to nie daje. Kiedyś W dawało lifesteal, nie? Jestem niemalże przekonany, że tak było kiedyś. Ale widzę, że teraz już jest to na pasywie. Trochę się zmieniło, odkąd ja grałem Olafem. Dobra, nie żyje, ale zabiłem go. O! O kurna, ty! Ale Sigma! LOL! Ale plot twist to był. Dzięki, baby! Dzięki! Tylko mu przerwie recall creep. Nie. Ale Sigma. Jesus. Najlepszy Shen w Europie? To prawda? To ty? Będę musiał mu całusy dać po grze. Jezu święty. Tego się nie spodziewałem, bo zapomniałem zupełnie, że ja mam Shena na midzie. Ale w sumie to jest mega dobra wiadomość, że ja mam Shena na midzie. Bo będę mógł się wbić z ulta, on mnie ultuje i wjeżdżamy oboje w teamfight, ty. Ale rozkmina, ty. Dobra, dobra, to jest świetna nowina, nie? Świetna nowina. Jeszcze on patrzy na mapę, bo skoro mnie ultnął, to musiał się patrzeć. <laughs> Dobra, no postaram się farmić tego. On się złożył jeszcze Phage'a. Ma Phage'a, ma Steel Capsy, ma Fleeta, on jest bardzo szybki teraz ogólnie. Więc jeśli się do niego dostanę, to jest bardziej jego wina niż moja zasługa, bo no typ jest dosyć nieuchwytny z taką ilością movement speeda i jeszcze z dashem, no ciężko, ciężko. Aha, w ogóle w końcu się troszeczkę odnubiłem, wbiłem na obu kontach mastera, dzięki Bogu długo musiałem na to czekać, odnubiłem się. Znaczy ja nadal jestem nobem, ale teraz już tylko w górę jedziemy, nie? Już czuję, że gram dosyć lepiej, o tak powiem. Kurna, no i tyle było z tego mojego lepszego grania, nie? Bez kitu. Dobra, jak duży jest ten lifesteal? 23, 23? Ty, w sumie nawet sporo. Po 23 z autoataku, kiedy ja nie mam w ogóle lifestealu? Dużo. Największy problem jest z maną, z tego co widzę, ale dlatego, bo to Q kosztuje 70, a ja nim rzucam co chwilę. Miejmy nadzieję, że Essence Reaver to lekutko naprawi, nie? Trzymaj Qsa, bone plating stracił. Dobra, no, pochilluję tutaj chwilę. O, jungler przeciwny jest w górnej części lasu, więc nie będę teraz świrował za bardzo. A to co? Dobra, on nie żyje, ja po prostu puszuję wave'a. Puszuję wave'a i cofam, nie będę tutaj nic kombinował, mi się wydaje. Sprzedam pota, kupię KW, nie będzie mnie stać na Essence Reavera, ale czy to problem? Nie, to nie problem, to nie problem. Mam pół many teraz, zauważyłem, że wyszedłem tak z bazy, ale kogo to obchodzi, bądźmy szczerzy, kogo to obchodzi? KRYT Olafisko chodzi gdzie chce, robi co chce. Byczku, byczku! Zobaczmy, co nam idzie, ogarnia moja Diana. Ło, ta baba to nie żyje. Żegnaj, żegnaj nopku. Dobra, co ten ziomek ma? Tabi, nic więcej do końca. Nie za dużo w sumie on ma. Mam Dianę w topside, on nie będzie miał dużego gnara, więc w sumie nawet jeśli byśmy chcieli, to możemy go dive'ować. Kurna, zdodżował. Znaczy tutaj Diany i tak nie będzie teraz. Ona już na midzie jest, ale tak jakby co, to wiadomo. Ja jestem gotowy do dive'a, byku. Czy tutaj jest wizja, jak myślisz? Nie. Teraz już tak. Dobra, kurna, gonię cię, szczurze.
Powodzenia, Diano. Dobra, myślałem, że będę mógł go zabić, ale no już miał dużą formę, dlatego wiesz, dygnąłem trochę na koniec, bo dostaję healtha ziomek, jak się przemienia. Mamy dwa Drake'i w ogóle, co jest też dosyć przyjemne. Szczególnie, że ten daje co? Movement speeda? Daje, daje. Ale w sumie poza kombatem to nie tak przydatne, ale niech będzie już. Niech już będzie, nie? Nie będę narzekał. Jak jest? Za friko? Kurna. Dobra, -1, nie? -1. Dobra, mam Essence Reavera i biorę jeszcze jednego kryta. Powodzenia życzę, chłopaki, tutaj. Co robicie? Co kminicie w Babilonii? Ja jedę na topa, ja jedę na topa. Niestety, ale K, E, B. Przegrywasz, przegrywasz. Przegrywasz mimo pozdro yty. Nie przyniosło to szczęścia. Przyniosło pecha wręcz. Nob midlaner. Ale dobra, chociaż teraz mam nieskończoną manę z tym Essence Reaverem. Ty, czy ja go nie mogę zdejmować? Siema, byku, chcesz być zdejmowany? Kurna, ma flesia? Ma flesia. Myślałem, że nie ma flesia. Ty, ja mogę tu przejść w ogóle? Bo on chyba nie może. O kurna, ja też chyba nie mogę. O kurna, przeżyłeś? Mordo. Dobra, farciarska świnio, przeżyłeś tego hita, ale ci tego nie wybaczę, nie? Idę zjeść to, on się nie spodziewa. Hiszpańskiej inkwizycji. Mam jeszcze ghosta, mam wszystko. Puszujemy tego topa, mordo. Najprzyjemniejsze rzecz z Olafem jest taka, że nie muszę mieć Tiamatu, żeby one-shotować wave'a, nie? Po prostu go, no tak o, przepuszowałem właśnie. Czy to daje? Attack speed daje, okej. Muszę się zawsze upewniać, co ta postać robi jeszcze, nie? Bo zapominam, nie wiem. Siema, byku, chcesz się bić? Żegnaj, wiewióro, żegnaj. Pomiędzy turetami go dojechałem, nie? 4-3 Gnar, tak pomiędzy turetami został przez KRYT Olafa zamordowany? KRYT Olaf nowa meta? Ziomek ma w ogóle jeszcze pewnie jakiegoś diamenta drugiego i nie może w stójce ustać. Dobra, co bierzemy? BF-a, BF chyba, co? Iść na bota? A, pójdę tak midem i zobaczymy, gdzie skręcę, nie? Zobaczymy, gdzie skręcę. Oho. Uważaj. Uważaj, byku. Przeżył. Ja tam biegnę jakby co. Jakby co, to biegnę. O kurna, Diana tam ma... A nie, ona nie ma ulta. Nie wiem, co ja tutaj będę szukał w ogóle, bo ja nie wiem, jak się dostać do tej postaci. Ona ma jeszcze ulta aktywnego. 5 za 0 zrobili. Zrobili 5 za 0. Nie powinniśmy się tu bić, bo ona miała wystakowanego ulta na, nie wiem, na wieczność już. To nie był dobry fight, bo ja nie wiem, jak podjechać do tej Zeri. Dałem się troszeczkę już na koniec, wiesz, jak to powiedzieć? Naburmuszyć, nie? Musiałem się wbić. Czułem presję na sobie wbicia. Nie wiem, co ten robi Draven, ale no niech będzie, nie? Niech będzie. Ja pójdę na bota w tym czasie. No Zeri Lulu na pewno będzie trochę denerwująca, bo wiadomo, no oni są mega szybcy w porównaniu do mnie, bym musiał mieć Ghosta i ulta jednocześnie. Ty, czy ja dobrze przeczytałem, że mój ult daje mi 80 AD? Ty, to daje 80 AD? Co? Czemu to mi daje tyle AD?
Nie wiedziałem o tym nawet. Życzę powodzenia im na tym midzie. O kurna, oni wszyscy tam umarli. Dobra, ja mutuję się, nie wiem, czemu oni <laughs> znowu się bili tam. Ale z gry wygranej zrobiliśmy grę przegraną. Udało się. Osiągnęliśmy niemożliwe, nie? Ile mi brakuje? 500 golda. No dobra, no dobra. Ciekawe, czy mogę to zrobić bez umierania. Jest taka szansa. Jest nawet duża taka szansa. Okej, okej. Okej, tutaj był ten Kejnuch. Gdzie on ucieka? Gdzieś do swojego lasu, nie? Dobra, no to idę bota przepuszować jeszcze. Dawaj mi te 300 golda do itema. No gra była piękna, dopóki nie okazało się, że nie mamy damage'a, a ja też nie mam do końca łatwego dostępu do ich carrych, nie? Bo no z Crit Olafem też prawdopodobnie jest taki problem, że jestem bardzo squishy, więc ja oprócz tego, że no przejdę przez CCQ ultem, to jeszcze muszę przeżyć, a z przeżyciem już może być o wiele ciężej, idąc w takie itemy. Ale co z tego, idziemy w kolejnego Lorda Dominika? Co ty na to? Niech będzie, nie? Gdzie jest Lord Dominik? Gdzie on jest? A tutaj, dobra, dobra. Lord Dominik następny. Po Lordzie Dominiku nie wiem co jeszcze. Nawet nie wiem w sumie, czy on jest mi potrzebny, czy jakiegoś movement speeda bym nie potrzebował, ale go złożę, go złożę, bądźmy już ze sobą szczerzy, złożę po prostu Lorda Dominika. Czy jak Syndra tu przyjdzie, to jestem w stanie ją zone-shotować? Nie wiem, czy mogę przeżyć jej combo, to jest największy problem. Jeśli przeżyję jej combo, to ją mogę zabić, ale obawiam się, że mogę nie przeżyć jej komba. Byłem na wizji. O kurna, nam idzie dymy, dobra, biegnę, biegnę. Biegnę. Zeri nie ma ulta, co jest dosyć dobrą nowiną w sumie. Dobra, ja jadę. O kurna, jaka bomba! Jesus! Dobra, KRYT Olaf broken? Opinie? Nie, nie jest broken, spokojnie. Masz coś? Nice! Dobra, Baron, Baron. Go Baron, go Baron. Go Baron, go Baron. Mega dobry fight, mega dobry fight. Zeri zintowała, bo ogólnie z Zeri jest taki situation, że jak no ona nie ma swojego ulta, to no to jest pół czempiona, nie? Jej ult sprawia tylko, że ona w fightach jest potężna. Tak to w sumie ona nie może zagrozić aż tak bardzo. Tylko pytanie, co ja chcę złożyć teraz? Czy na pewno Lorda Dominika? A co ty powiesz na Phantom Dancera? Ja ci powiem, że jak na lato, nie? Oni nie mają za bardzo jeszcze armora, więc złożę Phantom Dancera i później złożę Lorda Dominika. Uuu, Sigiemka. Tylko teraz zaczyna się kolejny problem, bo znowu nie mam summoner spelli, więc znowu nie mam do końca jak się dostać. Musiałbym jakiejś flanki albo z jakiegoś, no z jakiejś dzikiej miejscówy wjechać w ich team. Co nie będzie łatwe, co nie będzie łatwe. Ale plus jest taki, mamy Soula. To jest bardzo duży plus. To jest masywny plus, bo on mi daje damage reduct, jak jestem low, więc jest mniejsza szansa, że mnie zone-shotują w skrócie. Kurna, szmacisko mi ukradło, nie? Ukradło mi mojego kochanego, jak to się nazywa? Golema. Nie będę się tu wbijał w nią, mimo że bym chciał, bo bym pewnie ją zabił. Tylko dlatego, bo tutaj jest ich team w botside, pozwolę mojemu teamowi działać tutaj i zabić Gnara z Afriko, a ja bez umierania pochilluję na bocie. Przynajmniej taki jest plan na ten moment. Plus nie mam Ghosta, ona ma Zonię, to trzeba pamiętać, ona ma Zonię. Ona zezoniuje i... No i co? I lipa, nie?
No i będzie lipa, jak zezoniuje koleżanka. Zanim do niej dobiegnę, to i tak już będę miał pół HP, a jej ciężko jest clearować creepy, które mają Baron buffa, więc stojąc tak po prostu już jej mocno utrudniam życie. No dobra, no dobra. Będę kontynuował tutaj moją eskapadę botlane'ową. 16 level. 16 level. Co robi 16 level? W sumie to nic ciekawego, ale biegnę na mida. Gra się sama przegrała, GGWP. Kurna, żebym ja tu nie umarł, nie? Bez kitu? Cofamy? Zdążę? Udało się, no dobra. To nie było najwyraźniej za dobre. Oni jakimś cudem umarli w trójkę. Ale ja postoję na midzie, podefuję. No nie będę się wbijał w nich, bo po prostu dostanę one shota. Ale rzucę Q-Wave'a. Tyle było z mojego Q-Wave'a. I pozwolę mojemu Shenowi nie umrzeć. Dobra, mój Shen umarł. Nie wiem czemu tak chciał zrobić, ale no dobra, niech będzie, nie? Niech będzie. Zdumiewająca decyzja. To jest wizja, możemy to zczyścić na szybko. Jakbyśmy mieli kogoś stepem, to bym mógł chase'ować bardziej, ale no nikt tutaj nie dobiegnie, wiadomo. Pójdę za to z moją Rell. O, Rell. I teraz już nie pójdę z moją Rell, bo po prostu się cofnę po crit cloaka, żeby mieć 90%. Okej, 90% kryta. No teraz na autoatak już praktycznie zawsze skrytuję. Czyli jak na ulcie będę, to będę miał 106 AD, mam Conquerora, no damage pewnie jest spory i mam oba summonery, więc mogę się bić. Najważniejsze, co trzeba pamiętać, to... O kurna, co ziomek robi w ogóle? No dobra, tepnął. No niestety moja postać nie ma CCK, więc ziomek się tepnął. Gdybym miał CCK, to może bym go dojechał, nie? Ale niestety takowego nie mam w moim asortymencie. Lulu Zeri, im też za bardzo w dwójkę nie zagrożę, chyba po prostu oni mnie zabiją. Co się dzieje na topie? Ty, Shen się bije? Co jest? Co prawda mam Ghosta, mam ulta, mam... Musiałbym przetestować wody. Boję się, że jak przetestuję, to przegram mojej drużynie grę, a nie chcę tego bardzo robić. Wolałbym zagrać troszeczkę bezpiecznie, kiedy wiem, że fight będzie dobry, bo no może bym mógł ją zabić ich dwóch, ale ja po prostu nie znam damage'u tej postaci mojej. Po prostu nie znam obrażeń, bo nim niezbyt grałem. Rzucę to tu, sprawdzę ich. Okej, nie ma tu nikogo. No to puszuję tego bota, nie? Puszuję. I wydaje mi się, że podbiegnę w mida, bo oni znowu się biją. I nawet biją się w sposób dosyć lipny, bo przegrywają. Czy ja tam w ogóle dobiegnę? Tak będąc z nami, będąc ze sobą szczery, czy ja tam w ogóle dobiegnę? Może jestem tu. Bijemy się? Nie. Może mogłem bota zostać, ale oni... Każdy fight wygląda, jakbyśmy mieli grę zaraz przegrać. Nie wiem, dlaczego oni się tak biją. Dziwna bardzo gra, bo <laughs> ja bym z chęcią został na bocie i puszował, tylko już było tak dużo fightów, które oni do zera nas robili, że to jest aż przerażające, że no to prawdopodobnie to mógł być kolejny. Ja odpuszuję tego mida, żeby nie mieli wave'a jakby co, na ich późniejsze zagrywki. Czy iść w ogóle na tego topa? Raczej nie, raczej pójdę tutaj. Mid odpuszowany, jakby co, to możemy od Barona się bić. Czemu ona tam fleszuje? Co jest? Szalona! Dobra, no to domykamy ich, nie? Domykamy.
No tak jak mówiłem, jakby zabiłem ziomka, ale ja jestem bardzo squishy, więc zabiłem typa i umarłem praktycznie w trybie natychmiastowym. Jest szansa, że mogę to złożyć też i to mnie troszeczkę będzie ratować. 700 shielda to sporo. Opinia? Brzmi w sumie dosyć dobrze. Tylko nie wiem, na ilu procentach egzekutuje Syndra. Na ilu procentach egzekutuje Syndra? Mam nadzieję, że nie na 30, bo nie no, na 30 to było zbyt broken, nie? Na pewno nie na 30, na 20 pewnie. Oni chcą surować, ja nie surnę. No mecz jest mega ciężki, bo Zeri, Syndra no zaodscalowali, nie? Dravena, Shena i oni w sumie to już za dużo nie robią w porównaniu do ich przeciwników. Ja zresztą tak samo, no mi jest ciężko się po prostu wbić. Znaczy mogę się wbić w Syndrę, ale ona zezoniuje. Mogę się wbić w Zeri, ale ona no to jest dosyć mało uchwytna postać grając z Lulu i nawet jak się wbije, to obawiam się, że to dużo nie zmieni, bo ja nie zone-shotuję na te dwa autoataki czy trzy. I szczerze, ciekawe, czy oni mogą po prostu iść Barona i go zone-shotować. Bardzo możliwe, że tak. O, ona nie żyje. Co ona zrobiła? Nie wiem, ale nie wyglądało to za dobrze. Ja nawet o to nie będę się bił, bo Diana <laughs> zintowała. Po prostu się cofnę, kupię to. Wydaje mi się, że ten shield ma prawo bytu, nie? 700 shielda na Hemtechu, no brzmi dosyć dobrze w sumie. I czy w tym momencie jest coś, co możemy gotować? Na topie jest Zeri. To jest fakt. Może go jakoś domkniemy? Co oni robią koledzy? Reda w trójkę? Dobra, ja idę tutaj, nie? Bez kita. Siema, byku, bijemy się? Nie trafił chłopak. Bo go zabijmy. Dobra, nara. Ja się cofam od razu na topa. Niestety mam to. No typ dostał zupełnego one-shota, nie wiem, zgubił się troszeczkę, jak na moje oko. Nawet nie wiem, czy ja mam po co się cofać, nie? Bez kitu, po prostu tutaj zostanę. Tutaj pewnie przyjdzie Kayn i Syndra, ale nie wiem, czy nie chcę przetestować mojego damage'a. No dobra, użyła Zoni od razu niestety, ale damage może i był, ale zabrakło go tak czy siak. Ale oni mają ich na pewno, więc git. Więc git, jakby, no ja tak czy siak, bo jestem one-shotowany, tak czy siak, no ciężko mi jest przeżyć. W sumie to uratowała, w sumie to ją uratowała ta Zonia, no ale co zrobię, nie? Tak czy siak, fight był nie najgorszy, spaliłem flasha, ale Shen umarł sobie, tak, żegnaj Shen. Czy iść jeszcze w te peny? No pójdę, pójdę, ale to już będzie overkill kryta, no nie wiem, w co innego mógłbym iść w sumie. Nie wiem, w co innego mógłbym iść, pójdę na tego topa. Jeśli Diana zrobi jakiegoś dobrego ulta od tyłu, ale ona nie ma ulta, ona prawie umarła na ten jeden autoatak, bez kitu. Dobra, w dupie z tą Dianą, nie? Mam shield bowa za 7 sekund. Farmić już mi się nie opłaca w sumie, znaczy dobra, brakuje mi jednego itema, więc opłaca się, ale o wiele bardziej wartościowe chyba jest po prostu szukanie jakiegoś free killa, bo ci ludzie lubią się gubić. Z tego co widzę, kurna, ta gra będzie trwała 40 minut znowu, nie? Znowu będzie długa gierka, 40 minut?
No ale dobra, dobra, dobra. Co tu się dzieje? Co tu kminimy w Babilonii, chłopaki? Nie mam flesza, więc na to muszę uważać. Widzą mnie na wardzie. Od flanki też ciężko mi pójść, no bo jeśli mnie Syndra z full kombi, to ja po prostu stracę no 75% HP, albo w ogóle 100% HP. Co robi Diana? Koleżanka na Dianie troszeczkę szaleje. Dobra, dobra, mam jak dojechać? Nie mam jak. Ona wykajtuje nas, nie możemy, nie możemy, ona nas wykajtuje. Ja pindole, nie trafił, nie? Rel ma flesza, Rel ma flesza, flash, flash. Rel ma flesza. Nice, nice, dobra, pushuj wave'a, pushuj wave'a, kończymy, kończymy, musimy kończyć, musimy kończyć, nie? Musimy próbować kończyć to gówno, nie? Bez kitu. Musimy spróbować skończyć to teraz. Nie wiem, czy się uda, ale nie mamy wyboru. Jak nie teraz, to już nigdy, to przegramy tą grę. Tankuj to tą Rel uselesie, no. Ty, czemu on nie niszczy wave'a? Dobra! Ja pindole, no nie. Czemu Rel nie wbiegła w wave'a? Przegraliśmy ten mecz teraz, nie? Bez kitu. Dobra, Rel nie ogarnęła w ogóle. Wcześniej nie chciała flashować, a teraz nie chciała tankować. No i teraz my przegraliśmy prawdopodobnie. Chociaż Syndra jest na bocie z jakiegoś powodu, nie wiem czemu. Czemu oni nie biegną midem? Czy oni są równymi nobami co my? A nie, bo Elder wstanie, Eldera będą chcieli, co? Boże, co za głupia gra. <laughs> Co za głupia gra. Szczerze, po prostu chyba złożę to, na co mnie stać. Opinia o jakimś Rapid Fire'ze w pizdu brzmi wyśmienicie, wyśmienicie, dalekosiężne będą autoataki, nie? Bez kitu. Dawaj, kurna, dawaj Rapid Fire'a. Najnormalniejszy build na Olafie, na soloku. Czemu ta gra jest tak ciężka? Dobra, ktoś musi iść na backdoora. Teraz albo nigdy, panowie. Mamy obie wieże, nie to co Ameryka i no kurde, musimy jakoś to ugrać. Postoję na midzie, tylko dlatego, bo w sumie nie mam po co za bardzo iść gdziekolwiek indziej. O, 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 o. <laughs> Robimy patologię. <laughs> Jaka jest szansa, że mnie widzieli? Szczerze? Oni na pewno gdzieś czekają w bazie. Możemy iść barona robić? O, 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 o. Czy oni wiedzą o moim istnieniu tutaj? Teraz już wiedzą. Szczerze? Nie wiem, czemu ta Diana to robi. Ona mogłaby, znaczy ona bije o wiele szybciej turety jak co ode mnie. Jest ogromny bot wave. Nie wiem, czy to w ogóle ma sens, żebym ja szedł na tego bot wave'a, no bo no ta gra i tak się skończy jednym teamfightem, prawdopodobnie. Ale mogę też kupić pota, jakby nie patrzeć. Mogę kupić teraz pota. Czy pot jest tak wartościowy? Niezbyt, prawdopodobnie nie. O kurna, ona nie żyje. O nie, ona nie żyje. On też nie żyje. Dobra, przegraliśmy. GG. Shen musi iść na backdoora, bez kitu.
My musimy coś tutaj pokminić chyba. Ile im zostało Eldera? Ja już nie dobiegnę i tak na tego backdoora. Im zostało jakieś 10 sekund Eldera. 4v5. Oni mają Eldera jeszcze, nie wiem, przez chwilę, ale... Umarłem, nie? Umarłem, starałem się, panowie, ale Eldera mieli cały czas. Czy Kayn jest w ogóle śmiertelny? Ty, Kayn intuje. Kayn intuje, halo. A, bo Diana nie ma damage'a za bardzo. Draven wstaje za 5 sekund. Co to jest za mecz? Co to jest za mecz? <laughs> Ja pindolę, ty. Uważajcie, chłopaki. Uważajcie, uważajcie. Ja wstaję dopiero za pół minuty. Ja mam ogromny death timer. Ty, to jest chyba najbardziej łopatologiczna gra, jaką grałem od, no nie wiem, od tygodni, od miesięcy. Co to jest za mecz? Co to jest za mecz? I w tej grze człowiek jest 8 aspirujących profesjonalnych graczy, support cap, który napisał pozdro ty i turbo ćpun na Olafie, pozdro. Niesamowite. Niesamowite. Dobra, kurna, myślisz, że iść się bić czy na backdoor? Chyba idę się bić. Już w dupie z tym backdoorem, nie? Nie mam co prawda flasha, Rell nie ma też flasha, a Zeri ma 5 itemów. Co oni tutaj robią? O kurna, ty. Dobra, cicho. Dobra, kurna. Teraz albo nigdy. Teraz albo nigdy. Teraz albo nigdy! Musimy to skończyć! O kurna! Nie! Jeden autoatak! Nie! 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 Przegraliśmy! Przegraliśmy! Nie! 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 Nie.